Może mnie puszcza. A co ona może puszczać, kurwa? Przecież siebie nie będzie puszczać, przecież nie jest mało atrakcyjna jest. No wiadomo. No to wiadomo, że mnie obgaduje. A widziałaś jej dupę? Widziałaś moją dupę? A widziałaś jej dupę? No to wiadomo, że będzie mojej dupie gadać, bo jej dupa jest kurwa tłusta, brzydka i pełna celulitu. Wiadomo. Więc jakby ja o jej dupie gadać nie będę, mnie to nie interesuje. Ja będę gadać o swoim życiu. A do spania idziemy, Stanley. Ty idź spać. Dobranoc. Dobranoc, Stanley. Dziękujemy, że wpadłeś. Dobranoc, miłych snów.
No to wiadomo, że mnie obgadują. A cieszą się, bo rzucił mnie Patryk. Słuchajcie, hitem dnia będzie jutro. Patryk rzucił starą, szaloną florystkę, bo jest stara i brzydka i pomarszczona. I wiecie, dla kogo rzucił? Dla brzydkiej, młodej, dobrze ciągnącej laskę robiącej. No, wygooglujcie to, wyszotujcie to. Patryk rzucił starą, szaloną florystkę dla młodej, brzydkiej, dobrze robiącej loda koleżanki. Brawo! Jedziemy! No, jedziemy. Szotujcie to. Ale wiecie dlaczego? Dlatego, że takie życie. Młody nie, no to wiadomo, no podrzuca do pyska młodej, wszystko jedno jaki, byleby pysk był młody, bo dobrze ciągnie, bo jest młoda i bardzo dobrze, ponieważ ja, no sorry. Jopa. I takie życie. I wykorzystajcie to, że jestem smutna. No bardzo. No bardzo, jest mi bardzo przykro, bardzo przykro, bardzo przykro. Jest mi bardzo przykro, że właśnie podrzucił do pyska młodej, kurwa, brzydkiej pasztetówie i rzucił mnie dla pasztetówy brzydkiej. Bardzo jest mi przykro, ale pastwcie się, pastwcie się nade mną, bo ja na to zasługuję. Proszę się pastwić. Ale proszę się pastwić, ja nie mam nic przeciwko. Ja chcę, żebyście się pastwili ode mnie. Rzucił starą, kurwa, rurę dla młodej pasztetówy. Bardzo proszę się nade mną pastwić. Kocham, żeby się nade mną pastwić. I opa! Nie idziemy spać. I dobrze, i bardzo dobrze.
No, zgłaszają mi konto, no wiadomo, no a to ty jesteś zdziwiona, że oni cały czas zgłaszają mi konto. A ja i tak, słuchajcie, już kończę, bo jestem zmęczona, że tak powiem. Bardzo dziękuję. Ja idę spać. Ja jestem już tak pijana, wykolejona, zmęczona, zszatowana. Dziękuję bardzo. To było miłe spotkanie. Niech sobie zgłaszają, pierdolcie się wszyscy, nie musicie tu przychodzić. Dziękuję bardzo. Dziękuję ludziom, dziękuję czatowi, dziękuję tym, co mnie czatują, streamują, co mnie nagrywają. Pierdolcie się wszyscy, nie zamierzam, idę pić dalej. Dziękuję bardzo, dobranoc. Dziękuję, że mnie żeście rzucili, porzucili, obgadali, objebali. Pierdolcie się, dobranoc, dziękuję.